W tym odcinku będziemy testować kolejny nowy pojazd, który został dodany do G T A Online.
Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head, head. All the things you said, all the things you said.
Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, w którym będziemy testować nowy samochód, który się pojawi w tym tygodniu w G T A Online i który oczekiwało naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo graczy. Nazywa się Schlagen, należy do klasy sportowej i ten odcinek będzie o tyle ciekawy, bo Schlagena uważa się za rywala Pariaha, czyli za rywala aktualnego lidera w tej klasie. No i będziemy ten samochód testować na prostym odcinku, gdzie sprawdzimy sobie jego prędkość maksymalną. Będziemy go też testować na krętej trasie, gdzie sprawdzimy przyczepność i zwrotność. I oczywiście też sprawdzimy możliwości modyfikacji.
Find me in the corner.
Schlagen G T jest nowym samochodem sportowym, który został dodany jako część D L C Arena War. Wzoruje się na Mercedes A M G G T, a zdjęcie tego samochodu oczywiście widzicie teraz na ekranie. E, Schlagen ma bardzo ładny design, przez to dużo graczy go uwielbia i nie kosztuje wcale tak wiele, no bo milion trzysta tysięcy dolarów, więc raczej nie jest z gatunku tych droższych samochodów sportowych. Mm, Dla porównania Itali G T O kosztowało prawie dwa miliony. Mm, Schlagen G T też nie posiada flagowania, czyli elementu nowego handlingu w grze, mm, który sprawia, że samochodem podrzuca na nierównościach jak na trampolinie i do tego w paskach już w wersji seryjnej ma wymaksowaną przyczepność, mm, czym może się poszczycić mało jaki samochód, ale to jak te paski wyglądają w praktyce, oczywiście zaraz sprawdzimy, ale póki to zrobimy, to sprawdźmy, jakie modyfikacje ten samochód posiada. Jak widzicie, modyfikacji mam naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo, ale zobaczmy to, co chyba was ciekawi najbardziej, czyli sprawdźmy, jakie osiągi ten samochód posiada. Oczywiście liderem w tej klasie, jak wspominałem na wstępie, jest Pariah. No i zobaczmy, czy rzeczywiście Schlagen jest w stanie zagrozić obecnemu liderowi.
No niestety wynik pewnie rozczarował wielu z was tutaj oglądających ten odcinek, ale Schlagen G T przegrał z Pariahem i na przyspieszeniu, i na prędkości maksymalnej. No i niestety też dość znacznie. No ale zobaczymy, jak sytuacja wygląda na krętej trasie i czy nasz Schlagen tutaj ma jakieś szanse. Tutaj liderem oczywiście też jest Pariah. Schlagen G T wypadł o wiele, o wiele gorzej i też nie wiem, czy to było widać na odcinku, ale w moim odczuciu zauważyłem, że samochód jest bardzo podsterowny, bardzo go wyrzuca na zakrętach, a na tego typu trasach, no niestety jest to dość duża bolączka, bo ciężko brać tutaj krótko zakręty. Jeśli chodzi o przyczepność, no to ten aspekt rzeczywiście jest bardzo dobry i akurat lepszy od Pariaha, bo samochód bardzo dobrze trzyma się drogi i też można nim bardzo pewnie przejechać po różnych nierównościach, jak na przykład krawężniki, bez obawy, że stracimy nad nim panowanie. Jednak to jest tylko drobna zaleta, w której Schlagen G T ma jakąś przewagę nad Pariahem. No to podsumujmy sobie to wszystko. Pierwszym plusem tego samochodu jest bardzo duża ilość modyfikacji i malowań. Samochód można naprawdę bardzo fajnie stuningować. Drugim plusem jest dobra przyczepność, która pozwala nam pewnie przejeżdżać po różnych nierównościach. Trzecim plusem będzie cena, co prawda samochód nam nie oferuje dużo zalet, ale wydaje mi się, że ta wartość nie jest jakaś wygórowana. No to teraz przejdźmy do minusów. Pierwszym minusem będą osiągi. Samochód ma słabą prędkość maksymalną i słabe przyspieszenie i sporo mu brakuje do lidera w tej klasie, czyli do Pariaha. No i ostatnim i drugim minusem jest duża podsterowność, przez którą samochód niezbyt nadaje się na kręte trasy.
No niestety te dwa ostatnie minusy są dość poważne, także osobiście Schlagena G T do wyścigów nie polecam. A teraz wy napiszcie w komentarzu, jak oceniacie ten samochód, czy go posiadacie, czy może macie go zamiar kupić. W najfajniejszym komentarzu na pewno będę przypinał serce. A w tym materiale to już właściwie tyle. Jeżeli wam się ten odcinek podobał, no to zachęcam was standardowo do pozostawienia łapeczki w górę pod tym filmem. Jeżeli ktoś z was jest nowy na tym kanale, a na pewno takie osoby oglądają ten materiał, no to też was zachęcam do zostawienia subika tam na dole. Jeżeli lubicie G T A Online, no to na pewno nie pożałujecie. A my widzimy się w kolejnym materiale, widzimy się też na live'ach, na które oczywiście was zapraszam, także do zobaczenia wszystkim, cześć!